Ty jesteś zepsuty do, do szpiku kości.
Komu tłumaczył. Nie jestem, nie jestem zepsuty.
Ty jesteś tak, a ty jesteś tak antysystemowy, że nawet straż pożarną nienawidzisz.
Nie jestem zepsuty. Nie jestem. Koledzy ci, kole, twoi koledzy, którzy grypsowali, to ci to wytłumaczą. Że ty wchodząc do więzienia nie będziesz mógł grypsować.
Ale ja nie będę chciał grypsować nawet.
A ja, a ja dobrze, a tylko
A ty
Ja tylko po...
ci tłumaczę, że byś nie mógł.
grypsowa, a grypsowałeś w więzieniu?
Grypsowałem.
No to jak ktoś to grypsuje, pisze do prokuratury i się umniejsza. No to jak to jest?
Ale ty jesteś głupi, to, to jest skrucha. A co ma kurwa, jakie? To jest zwyczajna skrucha pisana do prokuratury.
No, no dobra, ale skoro grypsujesz, to znaczy, że się nie układasz ani z gadem, ani z, ale z żadnym organem.
Ale jak, ale poczekaj, kurwa, z czym ja się układam pisząc skruchę? Baranie, kurwa. Masz mózg?
No piszesz do prokuratora, że zrobisz wszystko?
A czy ja zrobiłem wszystko?
Nie, ale, ale znaczy, ale z, jest papier, sam na siebie, sam na siebie się rozjebałeś, że zrobisz wszystko, żeby tylko skrócił ci czas.
No to kurwa, to co ty pierdolisz? Mówisz, idziesz, ja pierdolę. Ile kurwa jest gitów w Polsce, którzy są na wolności, chcą dostać przedłużenie, yy, przedłużenie kary, odroczkę, czy kurwa coś na dziecko, idą do psychiatry i psychiatra im załatwia papiery, kurwa, że no, że nie...
Nie? Ja ci to już, już ci mówiłem, że skoro ktoś inny coś robi, czyli jak ktoś inny zabije, twój kolega zabije inną osobę, to znaczy, że ty też możesz to robić?
Nie, ja mówię, ja mówię za siebie, takie, takie są zasady, więc ty mi nie gadaj, kurwa, że się z kimś układałem, idioto.
No nie jest tak, no to, to dlaczego, to dlaczego mówisz tak? No to takie są zasady, tak? No to jak nie układałeś się?
Jesteś, jesteś po prostu idiotą, jesteś za głupi, żeby to zrozumieć.
No.
Ktoś ci to wytłumaczy i tak czy siak.
A, no ja jestem za głupi, no tak, no dobra. Dzięki, że mi powiedziałeś, stary, że jestem za głupi,
Proszę bardzo.
Przejdziemy.
kurczę, no.